Hej! Dziś przygotowałam dla Was test na żywo. Będziemy dziś testować pędzle firmy SUNSHIDE Minerals i to jest zestaw 15 pędzli, który prezentuje się w ten sposób. Jak widzicie, mamy tutaj kilka pędzli do twarzy i też kilka do oczu. Oczywiście tych do oczu jest więcej. Cena takiego zestawu jest to zaledwie 119 zł. Możecie ten zestaw znaleźć na Allegro. Jednakże jest on limitowany, dlatego radzę się pospieszyć. Cena jest limitowanej edycji taka sama jak normalnej. Także dziś postaram się wykonać jakiś tam makijaż i zobaczę też, jak te pędzle sprawują się w akcji. Przepraszam Was także za dość długą nieobecność, jednakże są studia i też egzaminy, także musiałam się bardziej skupić na tym niż na filmikach, to jest proste i oczywiste, ale chciałam Wam powiedzieć, że już 7 lutego i 8 będę nagrywać taki mały backstage z sesji, w którą mam przygotować w Krakowie, także mam nadzieję, że też sesja bardzo Wam się spodoba, ponieważ no, pomysł mam, myślę, że dobry. Tylko właśnie, żeby to wypaliło. Fajnie, także sesja będzie z Sylwią Sochacką i też nagramy takie przygotowania w sobotę w hotelu przed, także będziecie sobie mogli zobaczyć. A teraz zaczynamy testować oto zestaw tych pędzli. Na dłoni mam już przygotowaną <laughs> moją mieszankę podkładów. Jest to Revlon Color Stay 150 i Rimmel Wake Me Up Septka. Mieszam je, ponieważ teraz Rimmel jest dla mnie bardzo, bardzo za ciemny, a Revlon jest za jasny, także mieszam sobie oba te produkty. Także nakładam najpierw sobie takimi miejscach na twarzy. Robię to dlatego, nie maczam od razu pędzla w tym podkładzie, ponieważ boję się, że może mi go zjeść. Dobra. Teraz lusterko i pędzel, który dziś wybrałam, jest to, o widzicie, już jest, bo zamoczyłam nim podkład. Jest to pędzel ten kuleczkowy do podkładów. Jest dość zbity, także chcę zobaczyć, jak on się sprawuje właśnie przy nakładaniu. Także no nic, testujemy. Zobaczymy. Ojejku.
Coś czuję, że będę musiała go jeszcze wklepać. Na pewno. Bo zostawia smugi straszne. No nic. Pierwsze wrażenie na razie takie sobie. Zobaczymy. Powiem Wam tak, jest miły, tylko zabiera dużą ilość podkładu. Trochę już się napił, także będę musiała go dołożyć. Zwłaszcza w te miejsca, które chcę, żeby były dość mocno przykryte. Tu mi się coś pojawiło. Niespodzianki. Więc nie skreślam tego zestawu jeszcze. Może będzie w miarę. Zobaczymy, jak po pędzlach do oczu. Korektor już mam i teraz będę go pudrować z sypkim pudrem z Ben Nye i do tego celu użyję takiego płaskiego pędzelka. Wszystkie te pędzle są syntetyczne, także to warto wspomnieć. Też górną powiekę. On jest bardzo fajny również pod łuk brwiowy. A całą twarz przypudruję tym oto pędzlem. Jest to większa wersja tego podkładowego. Ten jest bardziej zbity do podkładu, ten jest typowo do pudru. Także biorę sobie puder i będę wciskać. Ten jest bardzo milusi pędzel, naprawdę. Póki co ten jest super. Naprawdę. Taki przyjemny.
Super, ten mi się podoba. Twarz już mam przygotowaną, a teraz oczy wymodeluję, pomaluję paletką Makeup Revolution Flawless, która przedstawia się w ten sposób. Są tu cienie matowe, jak i oczywiście perłowe i z drobinkami, także coś tu spróbuję wykonać, <laughs> wyczarować. Brwi mam już podkreślone żelem z Benefitu, ponieważ nie bawię się już w Aquabrow na taki dzienny makijaż. Używam tego żelu. On ma już szczoteczkę, więc nie malowałam tymi pędzlami do brwi. Pędzle do brwi wykonam na przykład do pomalowania, wykonania kreski. A więc tak, na początek biorę sobie taki żółty cień i pędzelkiem typowym do nakładania. Powiem Wam, no ten pędzel nie może być zły, bo tylko jest do nakładania. Następnie biorę typowy taki do blendowania ze szpicem i takim brązem będę sobie zaznaczać załamanie powieki. Tak jak mówię, jest to tradycyjny makijaż. Nie ma tu nic szczególnego. No powiem Wam, że ten bardzo fajnie blenduje. Daje taką mgiełkę, ładnie rozciera. Słychać go strasznie, dlatego że jest syntetyczny. Ale jak pędzel do blendowania jest bardzo fajny, naprawdę. No także coś już tam mamy na oku. Nie będzie to jakaś super mocna opcja, po prostu tradycyjny makijaż dzienny. No już jakoś tam to wygląda. Następnie wracam z tym pędzlem do nakładania. Gdzie on jest? I nim sobie nałożę jakiś złoty cień i pomieszam go z różem.
O, ten pędzel bardzo fajnie nakłada cienie perłowe, daje taką, nie daje takiej skorupki, tylko takie mieniące się drobinki. I użyję również różu, żeby przełamać trochę to złoto. I w wewnętrzny kącik nałożę jakiś jasny cień i do tego celu posłuży mi pędzel, typowa kuleczka. I wymieszam sobie jakiś jasny kolor. No, powiem Wam, że te pędzle do oczu są całkiem niezłe. No, podobają mi się. I teraz będę rysować kreskę. I do rysowania kreski użyję ściętego pędzelka. Bardzo podoba mi się to, jest, że on jest bardzo cieniutki i jest fajnie ścięty, także dość mocno, także będzie na pewno fajnie malował brwi, jak i rysował kreski. Ja dziś wykonam nim kreskę brązowym cieniem. Nie chcę jakiegoś mocnego makijażu. Całkiem, całkiem. Makijaż oczu już mam gotowy. Rzęsy pomalowałam maskarą, którą teraz testuję. Jest to Mary Kay. Czarna maskara. Bardzo fajnie ona wydłuża rzęsy, ładnie je wywija, nie skleja. Także i tak ją testuję, więc opinię dam Wam ją, jak już będę miała jakieś konkretne zdanie, ale póki co jest bardzo fajna. Teraz przechodzę do makijażu twarzy. Nie będę dziś używać ani bronzera, ani rozświetlacza, ponieważ nie mam dziś takiej ochoty. Poza tym jeszcze mi się tutaj wszystko goi, dlatego nie chcę spotęgować jeszcze bardziej tego efektu bronzerem. Użyję dziś tylko różu i dziś róż, którego użyję, jest to róż brzoskwiniowy. W kamerze wygląda jak różowy. Jest to róż brzoskwiniowy, który nałożę właśnie tym ściętym pędzlem. Oj, strasznie pyli mi ten róż. Nie wiem, po prostu sypie się strasznie. Zobaczymy. Strzepuję, wycieram o wierzch dłoni. Sięgam po paletkę, tu mam lusterko i nakładam ten róż.
No powiem Wam, że on nie jest jakiś fantastyczny. Może lepszy byłby do konturowania, bo jest strasznie zbity i tak sztywno nakłada. Co ja nie lubię. No ale jest miękki, myślę, że właśnie do bronzera będzie fajny. No a przede wszystkim to jest pędzel też syntetyczny, więc on chcąc nie chcąc taki będzie. Hej, wróciłam ponownie. Wcześniejszy filmik musiałam przerwać, ponieważ musiałam jechać do Rzeszowa i teraz przybyłam, żeby wydać ostateczną recenzję na temat pędzli właśnie SUNSHIDE Minerals. I powiem Wam tak, że pędzle do oczu, bo są, mimo że są syntetyczne, są bardzo fajne, zwłaszcza ten do blendowania jest naprawdę bardzo fajnym pędzlem. I myślę, że za taką cenę, przeliczając to na każdy pędzel, 119 na 15, no to wychodzi jakieś po 8 zł niecałe na jeden pędzel, także myślę, że za taką cenę to jest naprawdę niewiele. No naprawdę niewiele, bo patrząc na przykład na Hakuro, no to jeden pędzel tam kosztuje 16 zł, a na przykład porównując jeszcze Zoewę, to na przykład Zoewa 27, 25 pojedyncze pędzle do oczu. Jeśli chodzi o pędzel do twarzy, ten do podkładu, jest on dobry, nie mówię, że jest on zły. Jest fajny, tylko po prostu jeszcze wcześniej nie miałam możliwości testowania właśnie takich pędzli kulkowych do podkładu, dlatego może on nie za bardzo przypadł mi do gustu, jednakże nie mówię, że on jest zły, ponieważ bardzo też jestem ciekawa, jak sprawuje się ten stemplujący do podkładu, bo on jest bardzo zbity. I myślę, że też będzie fajnie nakładać podkład, także nie mówię nie. Moim sposobem myślę, że fajnie by było, jakby te pędzle były delikatnie zmoczone wodą, tak spryśnięte delikatnie, wtedy myślę, że może fajniej by nakładały ten i rozcierały podkład. Także pędzel do pudru, ten większy, też jest naprawdę bardzo fajny, włosie jest naprawdę bardzo, bardzo milusie. Pędzel do czego to był? Aha, do brwi. Brwi nim nie malowałam, ale jak wiecie, malowałam nim w kreskę. Bardzo fajny pędzel, bardzo dobrze ścięty. Także ja z tego zestawu jak na razie jestem bardzo zadowolona, ponieważ jest w nich aż 15 pędzli za 119 zł. Myślę, że można by było rodziców nawet poprosić o kupno takiego podstawowego zestawu pędzli, na którym mogłybyście się spokojnie uczyć malować. Także myślę, że jest to ciekawa opcja za niewielką cenę, a macie tu wszystkie pędzle i myślę, że wykonacie nim każdy makijaż, czy to dzienny, czy to wieczorowy, czy smoky eyes, ponieważ macie dwa pędzle do blendowania, pędzel do korektora, dwa aż do eyelinera.
Są bardzo wielofunkcyjne i myślę, że naprawdę mogą Wam się przydać. Także ja na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Zapraszam za tydzień. Myślę, że tak za tydzień złożę ten filmik. Nie obiecuję, ale spróbuję. Ponieważ właśnie jak Wam mówiłam, za tydzień w sobotę 7 już lutego będę szykować się z Sylwią Sochacką na sesję. Sesja inspirowana morzem, dokładniej obrazem Morze w Bretanii, także możecie sobie zobaczyć na grafice Google, jak to wygląda. Zainspirowałam się tym obrazem, stworzyłam sesję, także backstage i całą otoczkę tej sesji, jak będą robione zdjęcia, wszystko ja Wam to nagram, żebyście po prostu zobaczyli, jaka jest tam fantastyczna atmosfera i co fantastycznego można stworzyć z tak inspirującymi ludźmi. Także myślę, że Wam się spodoba. No i zapraszam na kolejne filmiki. Miałam nagrać jeszcze jeden filmik przed sezonem studniówkowym i powiedzieć o takich podstawowych błędach, jakie widać na studniówce, jeśli dziewczyny same się malują. Ale już niestety sezon się kończy, także za rok <laughs> doczekacie i nagram Wam taki filmik. Może jeszcze coś pozbieram do tych punktów. Także ja dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam Was na kolejne filmiki. Pa, pa!